Cześć, witam Was w kolejnym filmie z oceniania graczy. Już jesteśmy prawie na mecie z publikami. Dzisiaj ocenimy sobie graczy Tempest i dziękuję Wam za bardzo długi czas oglądania poprzedniego filmu. No i jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, to zostawcie łapkę w górę i suba, żeby ten kanał dalej rozwijać. No a my przechodzimy już do oceniania. No i dzisiaj oceniamy sobie Tempest, czyli nikt już nie będzie pisał, że itemy na 400 są pod SA, bo to jest limit 300 levelu. Tylko 300 da się wbić, tylko albo ja na to levelu nadal nie mogę wbić. No i mamy tutaj pierwszego gracza do oceny. Konto tymczasowo zablokowane od 19 lipca, ma już bana, czyli dosyć długiego, trochę reputacji mu ucięło, jak widać. No ban jest nie wiadomo za co, no ale co, same postacie na Tempest, ma napisane, że od 2008 gra, no 2016 założone konto, nie wiem, czy wtedy powstał nowy interfejs, wydaje mi się, że ten świat Tempest powstał trochę później, no ale możecie napisać w komentarzu. No i pierwsza postać, Paladyn 194 legendy, tutaj legenda z Kerausa, nie wiem, co to jest nawet, chyba to jest to drzewo takie, nie pamiętam już. Łapki z byka, naszej z Toruni, zmieniony wygląd. No i pierek z Wielkanocy, bardzo fajny ekwipunek na tym Paladynie. Niestety, no i temy nie wszystkie heroiczne są ulepszone, no ale zbroja i tarka jest ulepszona. Przydałoby się jeszcze ulepszyć ten miecz, no ale przed banem nie zdążył tutaj kolejny Paladyn. On lubuje się w paladynach, ma samych paladynów. Z tego, co widzę, 4, 5 legend, zbrojka złożona, itemy heroiczne ładnie ulepszone, buciki, kurczę, nie wiem, z czego to są, Reuzen jakiś, zbrojka składana, nasz jest Silwy, Pierek z, to jest chyba ten wojownik, Elita dwójka, co kiedyś latał z niego tylko naszy i nikt na tym nie stał. No i hełm też potem został dodany, całkiem przyzwoity ten wojownik, kolejna postać, dwie legendy eventowe, hełmik z gwiazdki i naszej z wakacji, a jeszcze łapy z Wielkanocy oraz pierek z Wapora i zbrojka składana też 5 legend, bardzo fajny ekwipunek. No tak jednej legendy mu brakuje na każdej postaci. No, ale tutaj już mamy full secik. Bardzo fajnie to wygląda. Hełmik ze smoka, łapy z pterozaura, naszej ze smoka, pierek z Dracolisza. To jest z Dracolisza, zbrojka składana, jeszcze nie ulepszona, no i buty z Waenry.
Też bardzo fajny ekwipunek, bardzo fajnie się to prezentuje. 293 Paladyn. No, brakuje mu tylko tutaj zbrojki, pierek z gwiazdki, hełmik z Jotla, ze smoka naszej, łapy z Dracolisza i buty z Seta. Też bardzo fajnie to wygląda, wszystko tutaj ładnie ulepszone. No i 300 Paladyn kolejny, no to też takie wybrakowane kóło, tylko łapy z Dracolisza i pierek z Waenry, ale no tutaj broni tarcza ulepszona, bardzo fajnie to wygląda, no i ogólnie to bardzo fajny profil, myślę, że możemy tutaj ósemeczkę postawić, to będzie taka sprawiedliwa ocena. No i z tego, co widziałem, to bardzo duże postaci mają gracze Tempest. I tutaj też bardzo fajny strój, bardzo fajnie to wygląda. To jest chyba strój klanowy, czy to jest strój klanowy? To jest chyba strój klanowy, tak mi się wydaje. Tutaj też bardzo fajny zresztą strój jest z taką animacją. Bardzo fajnie to wygląda. 111 łowca na Hutenie, dwie legendy, no i to było z gwiazdką. Ubolewam, że takiego nie mam. 300 wojownik na Tempeście, full lega, hełmik z Dęborożca to do wymiany by mogło pójść. Tutaj łapki z wakacji naszej, Stanrotha, pierek z Dracolisza, zbrojka składana i buty ze smoka. Tutaj już niektóre legendy są ulepszone na plus 5. No i też bardzo fajnie to wygląda. Pancerz, zręczność, energia, zręczność. Ok, fajny, fajny ekwipunek. No i mieczyk jest chyba, z licytacji eventowej też ulepszony, bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajny wojownik, 190 tropiciel, 4 legendy. Hełmik z Brecha, to dodali taką legendę, kiedyś jej nie było. Też fajnie, że te legendy dodają. Pierek z Furbola, łapy z brata i buty z Ogra. No niestety nie wszystkie heroiki ulepszone. Na przykład ten łuk można by było ulepszyć, ale też bardzo przyzwoity ekwipunek. Kolejny 300, tym razem tropiciel. Jest też bardzo fajny ekwipunek. Hełmik z Wenry. Łapy z wakacji naszej jest Barbatos, nawet nie wiem, co to jest. Myślałem, że to jakaś legenda eventowa. Pierek z Dracolisza i buty ze smoka. Też fajny ekwipunek tutaj, legendy poulepszane i nadal idzie do przodu z ulepszaniem. No i tu bardzo fajny tropiciel. Takim bym nie pogardził na Pandorze. Taki hełmik z Ufulusa by mi się na przykład przydał. Pierek z Bergemony z klątwą, tylko zmieniona jest grafika naszej z Deman 210 z Sebekiem. Łapy z Zufa, zbrojka składana i buciki są z myszy, też bardzo fajnie to wygląda. Bardzo fajny naszej. I on ma chyba lepsze statystyki od tego, co ja mam. Tak mi się wydaje.
212 to teraz 271 tropiciel, też dużo tropicieli ma, jednego wojownika, 5 tropicieli, jeden wojownik, pierek z gwiazdki naszej ze smoka, łapy z kapłana, nie wiem, czy to jest jakaś jakiś tytan, czy kolos, nie wiem, hełmik z gwiazdki, no i tutaj heroiki ładnie ulepszone, zbrojka złożona i buty z urodzin. Bardzo fajny ekwipunek, a tutaj również bardzo fajny ekwipunek, zbroja składana, buty z Marlot, łapy z Wielkanocy i nasi z Wielkanocy oraz hełmik z Dęborożca, heroiczny łuk, niestety nieulepszony. No i na Syberii tutaj zbroja złożona, chyba jak posprzedawał po prostu, więc nie ma tu co oceniać i miał dwie zbroje złożone, a tej zbroi się nie da sprzedać. Chyba się nie da sprzedać po ulepszeniu ich. Tak mi się wydaje. A tak to chyba można sprzedać złożoną. No i myślę, że tutaj damy, tam dałem 8, to myślę, że tu trzeba dziewiątkę dać, bo zasługuje. No i top 3, przechodzimy już do top 3. O, tutaj fajne łapy z Konga widzę i błogo ze świnki, a to Wielkanoc 2021. A kiedyś też było takie stare błogo ze świnki. Łapy z wakacji 2015 na 185, no przydałyby mi się takie na Pandorce. Bardzo fajne łapy. Pierek z Tezy i buty z gwiazdki, też bardzo fajne. Ostatni ratunek i zbrojka składana. Dwóch legend brakuje. To jeszcze ulepszyć sobie broń i tarczę. I będzie fajna postać. 300 tancerz ostrzy, tylko legenda z Tezy, czyli ma już dwie legendy z Tezy. Dwie takie same, dwie różne. Tutaj ma wojownika, 227 level, hełmik z Kolosa i pierek z Kolosa, też no, przyzwoity ekwipunek. 300 paladyn naszej z Waenry. O, czyli był już w 2016 świat Tempest, ok, bo chyba to się nie da przenieść z tego, co kojarzę. No i jest pierek z wakacji, też bardzo fajny ekwipunek. 190 paladyn, sam, a jest zbroja złożona, ok, nie wiem, czy chowa ten ekwipunek, czy po prostu ma gdzieś przełożony. No i 300 wojownik jest już full secik, hełmik z wakacji, łapy z nymfy, naszej Stanrotha, pierek z Czaegda, buty z tego Rosena i zbrojka złożona, legendy w trakcie ulepszania jeszcze są, 274 paladyn, same Hera. No troszkę mniej mniej wylegowany profil, ale myślę, że na siódemkę tutaj zasługuje jak najbardziej. Tutaj 4-5 itemów za eseły. Taki mark pod eseły. Phobos, Full Hero, fajny ekwipunek. 300 Paladyn. Hełmik Stanrotha, naszej Stanrotha, Pierek z Drakolisza, łapy z wakacji, zbroja składana i buty też z wakacji, zbroja ulepszana, tutaj też legendy w trakcie ulepszania są, heroiki ładnie ulepszone, bardzo fajny ekwipunek też. No i full lego łowca tutaj na 144 poziomie, Pierek z wakacji, hełmik z Jertka, naszej z Stworzyciela, łapy z Amumu, zbroja składana i buty z Arcymaga, bardzo fajny ekwipunek. 173 Tancerz Ostrzy, również bardzo fajny ekwipunek, hełmik z wakacji, Pierek z Gwiazdki, naszej z Kolosa chyba to jest, Kolos. Łapki z Wielkanocy, zbrojka złożona i buty z Brata, też bardzo fajny ekwipunek. 157 tancerz i również mamy fajne EQ. Naszej hełmik z Obła, Pierek z Chimery, naszej z wakacji, łapy z gwiazdki, zbrojka złożona na plus 5, nawet ulepszona, no i te buty z urodzin Margonem, bardzo fajne, bardzo fajne buty. Brakuje mu jeszcze tego hełmu z urodzin, też był taki bardzo fajny hełm. 180 łowca i również full secik. No, czyli tutaj ocena będzie wysoka, bardzo fajny ekwipunek, niestety jeszcze nie poulepszane. Te legendy 271 też prawie secik, oprócz łapek brakuje tylko. No, też zbrojka złożona. Legendy, a jedno eventowa, bardzo fajny. No i Nubes, świat dla nubów, jak wiadomo, tutaj jakaś jedna legenda, 227 i tutaj nie ma w sumie nic ciekawego, sporo legend na jego profilu, sporo podpisów. Na Eterze troszkę mniej, w 2019 bardzo dużo. O, tutaj dwie łapy na różne profesje, bardzo fajny profil, no i myślę, że tutaj 9,5 damy. Damy 9,5. Bag of Shadow na Fobosie zwykłe, na Perkunie zwykłe, Tarhuna, no i Tempest, mamy full secik łowcę 271, jest hełmik z Wielkanocy, Pierek Stepa, naszej z Halloween, łapy z gwiazdki, zbrojka złożona, no i buty z Wielkanocy, bardzo fajny ekwipunek. 300 łowca, o, tutaj bardzo fajnie się to prezentuje, zbrojka złożona, buty z seta, łuk z licytacji naszej z wakacji, Pierek z Rakolisza, łapy z wakacji, hełmik Senrotha, tutaj legendy ulepszone, bardzo fajny ekwipunek.
258 Paladyn, niestety tylko jedna legenda z wakacji. Ja już myślałem, że tutaj damy pierwszy raz w życiu dyszkę. Tutaj brakuje tylko zbroi do full seta. Hełmik z urodzin, pierek z Halloween naszej z wakacji, łapy z Wielkanocy i buciki z Rauzena. Bardzo fajny ekwipunek również. 300 Paladyn, tutaj również fajny ekwipunek mamy z Jaotla hełmik, pierek z wakacji, naszej z wakacji, łapy z wakacji i buty z wakacji, wakacyjny ekwipunek. Legendy nie polepszane, ale hera prawidłowo są ulepszone. No i dwie zbroje na 300 tutaj ma ten gracz. Jedna na tance, druga na łowcę. Bardzo bogaty profil. Zbrojka jeszcze w trakcie ulepszania, jest pewnie jakaś nowa i po prostu jeszcze nie zdążył sobie ulepszyć, no ale też bardzo fajny profil. Bardzo fajny profil. Myślę, że tutaj jeszcze tylko raz spojrzę. No, myślę, że tutaj na dziewiąteczkę, 9,5 zasługuje tutaj ten profil. No a ja dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Do następnego, do zobaczenia. Może do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.